Witajcie serdecznie. Dziś mamy dla Was naprawdę bardzo osobistą historię na tapecie. To jest coś w rodzaju rękopisu.
Dokładnie, chodzi o dzieciństwo kobiety o imieniu Urszula.
I tym samym przenosimy się do Polski z czasów komunistycznych. Tu świat pełen kontrastów. Mam na myśli te ostre ograniczenia systemu i tak, tę surową wolność na wsi. Zdecydowanie. Ale był to też czas naznaczony niesamowitą pomysłowością, która kształtowała ludzi. Co z tego pozostało?
To w gruncie rzeczy sztuka budowania życia z octu i gwoździ. Aby to naprawdę zrozumieć, trzeba sobie uświadomić punkt wyjścia moim zdaniem.
Okej, Polska tamtych czasów to był system zorganizowanego niedoboru. Dla młodej rodziny, takiej jak rodzina Uli, oznaczało to bardzo konkretnie. Brak miejsca, brak prawdziwej perspektywy. I decyzja, którą wtedy podejmują.
Jest właśnie tak wymożna. To nie jest żaden ładny plan B, tylko naprawdę radykalny akt samopomocy. I to jest po prostu symboliczne dla tak wielu losów tamderczowów.
Mówisz o momencie, gdy rodzice Uli dowiadują się, że jest w drodze. Trzecie dziecko.
Dokładnie.
Rodzina, czyli ojciec, matka i dwoje starszych rodzeństwa, już wtedy mieszka w jednym pokoju. W domu babci.
Jest tam beznadziejnie tłoczno. I ta wiadomość, jeszcze jedno dziecko, staje się początkiem wszystkiego.
To jest punkt zwrotny. Dokładnie tak. Świadomość, że tak dalej być nie może. I zamiast teraz latami czekać w systemie na większe mieszkanie, robią coś zupełnie nieoczekiwanego. Wyprowadzają się na wieś. Romantyczna wizja ucieczki na wieś.
Zdecydowanie. To nie była decyzja związana ze stylem życia, to była czysta walka o przetrwanie.
Czysta strategia przetrwania.
Zakład o niepewną przyszłość, ale właśnie jedyny, jaki mieli, żeby dosłownie zapewnić swoim dzieciom lepsze życie. Dać im przestrzeń do rozwoju.
I to podejście, znajdziemy sposób bez względu na wszystko, przewija się przez całą historię, nawet aż do narodzin Uli.
Tak, to taka dziwaczna anegdota, która jest opisana w manuskrypcie.
Matka później o tym opowiadała, prawda?
Tak, w dniu porodu w szpitalu panowała podobno imprezowa atmosfera. Lekarze i pielęgniarki śpiewali i tańczyli, podczas gdy ona miała skurcze.
Trudno to sobie wyobrazić.
To zupełnie absurdalne. Ale to moim zdaniem bardzo dużo moi. Pośród szarej, zorganizowanej codzienności nagle wybucha czyste, chaotyczne życie. Na całego.
Impreza z okazji narodzin, może też dlatego, że nie było zbyt wielu innych powodów do świętowania. Prawdopodobnie, a z psychologicznego punktu widzenia to bardzo ciekawe. To jest, można powiedzieć, wzorzec przetrwania, który powstaje już przed narodzinami. Przesłanie jest takie, nawet w najtrudniejszej sytuacji szukamy sobie wysp radości. Ula sama żartuje, że to ukształtowało jej dożywotnią miłość do imprez.
Dokładnie. Przetrwanie dzięki rozrywce.
I ten wzorzec przetrwania najwyraźniej od razu ujawnił się też w charakterze Uli.
W manuskrypcie opisano ją bowiem jako wszystko, tylko nie łatwe dziecko.
Nie, wcale nie.
Podobno była niezwykle wymagającym dzieckiem, które nieustannie płakało, gdy tylko się obudziła.
Co ogromne dodatkowe obciążenie dla rodziców, którzy przecież musieli odbudować ten majątek.
Wyobraź sobie to podwójne obciążenie.
Presja finansowa, ciężka fizyczna praca, dwoje starszych dzieci i do tego niemowlę, które ciągle płacze. Przez 5 lat była najmłodsza w rodzinie, aż pojawił się jeszcze brat.
Tu po prostu nie ma miejsca na nadopiekuńcze wychowanie.
Nie, zasoby rodziców, czas, energia, nerwy są po prostu wyczerpane. I właśnie to prowadzi do tego fascynującego punktu, że Ula rozwija niemal skrajną samodzielność. Czy to jest bezpośrednia konsekwencja tego?
Absolutnie. To jest klasyczny schemat. Można by to nazwać wyuczoną sprawczością. Kiedy nie ma nikogo, kto ciągle podaje ci rękę, siłą rzeczy uczysz się brać sprawy w swoje ręce. To nie jest pedagogiczna decyzja, tylko konieczność.
Dokładnie. Umiejętność improwizacji i radzenia sobie samemu staje się najważniejszą cechą za wszystkich.
A przykłady tego są naprawdę świetne. Jazda na rowerze.
Tak, dokładnie.
Nauczyła się tego po prostu sama. Zjeżdżała wciąż i wciąż z małego pagórka we wsi, podnosiła nogi, a w końcu po prostu zaczęła pedałować.
Ale w końcu się udało. Później to samo schemat powtórzył się przy nauce pływania.
Na miejscowym basenie tym. Nikt nie miał czasu, więc po prostu nauczyła się sama.
To jest doskonały przykład tej mentalności. A ta wymuszona samodzielność jest jeszcze wzmacniana przez warunki fizyczne.
Masz na myśli warunki mieszkaniowe.
Tak, źródło opisuje, że czwórka rodzeństwa dzieliła jedno jedyne pomieszczenie. Na początku nie było nawet prawdziwej łazienki.
Matka musiała myć wszystkie dzieci po kolei w dużej metalowej bali, która stała w kuchni.
W takim otoczeniu bardzo szybko uczysz się, jak się dostosować, znaleźć swoją niszę. Nie masz innego wyjścia.
Ale to, co również uważam za bardzo ciekawe, to ten wewnętrzny konflikt, który z tego wynika. Jako małe dziecko, jak jest napisane, kochała to wiejskie życie. Naprawdę chciała pomagać, doić krowy, być ze zwierzętami.
A jako nastolatek?
To całkowicie odwraca sytuację. Wszystko, czego chciała, to uciec stąd, opuścić wioskę. Jak to się wszystko łączy?
To jest zupełnie zrozumiałe, psychologiczne załamanie. Dla dziecka farma jest światem pełnym przygód, prawda? Ogromny plac zabaw bez nadopiekuńczych rodziców.
Jasne.
Ale gdy stajemy się nastolatkami, perspektywa się zmienia. Wtedy gospodarstwo staje się symbolem pracy, ciasnoty, braków. Miasto obiecuje wtedy anonimowość, możliwości, inne życie.
A twarda rzeczywistość życia na wsi traci cały swój romantyczny blask.
Dokładnie.
Ta cała samodzielność to jedna strona medalu. Ale zastanawiam się, jak ten wszechobecny brak odczuwało się w codziennym życiu dziecka. Na przykład, kiedy chciało się po prostu kupić sobie odę. Kieszonkowego przycisnę było.
I to rodzi naprawdę ciekawe pytanie. Co staje się cenne, gdy rzeczy materialne są towarem deficytowym? Historia Uli pokazuje bardzo wyraźnie, że prawdziwą walutą stają się dwie rzeczy.
Okej, lety.
Pomysłowość.
I relacje międzyludzkie.
Pomysłowość to historia o zbieraniu butelek. To jest naprawdę genialne.
No, opowiedz.
Ula i jej rodzeństwo wyruszyli i zbierali nad brzegiem rzeki puste butelki po wódce, które zostawiali tam pijacy. A potem sprzedawali te butelki w sklepie.
I w ten sposób wypracowali sobie własny mały budżet. To jest czysta stosowana ekonomia na poziomie dziecięcym. Identyfikują zasób, opracowują model biznesowy.
I w ten sposób finansują swoją konsumpcję. Ale to jest o wiele więcej niż tylko zarabianie pieniędzy. To niesamowity akt samodzielnego upodmiotowienia. Uczysz się, że nie jesteś tylko ofiarą okoliczności. Możesz aktywnie kształtować swoją sytuację. To lekcja przedsiębiorczości, która zostaje w pamięci bardziej niż jakiekolwiek seminarium.
Zdecydowanie. I w ten sposób finansowaliście sobie te małe luksusowe chwile. Lody, film i wstęp na basen. To była waluta materialna. Ale wspomniałeś także o czymś jeszcze. Ten ludzki. I tu właśnie pojawia się jej prababcia, Aniela.
Dokładnie, Anjana.
Mieszkała na farmie i, jak podaje źródło, była jedyna osoba, która naprawdę rozpieszczała Ula. Była jej najbliższą powierzchowitką.
Czy od czasu do czasu potajemnie podkradała pieniądze ze swojej małej emerytury?
Tak, ale związek był o wiele głębszy. Ula nadal uważa, że odziedziczyła charakter Andrzej. A teraz czas na fascynujący szczegół.
Co?
Mieszkańcy wioski zawsze mówili, że Aniela tak naprawdę nie lubiła dzieci. I Ula mówi to samo o sobie dzisiaj.
To bardzo dziwna forma identyfikacji, prawda? Właśnie dlatego, że Ula jako dziecko była taka wymagająca.
To jest głęboko psychologiczne powiązanie. To tak jakby w Anieli znalazła bratnią duszę, która zaakceptowała ją bezwarunkowo. Nie dlatego, że była słodkim, grzecznym dzieckiem, tylko taka, jaka była. Trudna i głośna.
Ta akceptacja ze strony kogoś, kto rzekomo nie lubiły dzieci,
To może być najsilniejsza forma przywiązania, jakiej doświadczyła. To tworzy nierozerwalną więź.
a silny kontrast do tego surowego, ale znajomego życia na wsi stanowiły wizyty u drugiej babci w mieście.
Dla dzieci to była jak podróż do innego świata, prawdziwy raj.
Tam były rzeczy, które na wsi były po prostu nie do wyobrażenia.
A te wizyty były niezwykle ważne. Pokazały dzieciom, że istnieje inne życie poza ciężką pracą i wyrzeczeniami.
Zdefiniowały, czym w ogóle jest luksus.
Dokładnie. Małe ucieczki od codzienności, które ogromnie kształtowały tęsknotę za lepszym życiem.
A ten luksus z dzisiejszej perspektywy był taki skromny. W manuskrypcie wyraźnie wymienione są pomarańcze i lemonada.
Naprawdę musisz to zrozumieć.
Tak.
Dla tych dzieci smak pomarańczy był uosobieniem bogactwa. U babci pozwolono im dłużej oglądać telewizję. To był raj.
I po raz kolejny pokazuje, jak bardzo niedobór zmienia postrzeganie wartości. Kiedy coś staje się powszechne, traci swoją wartość. Kiedy pomarańcza jest czymś, co dostaje się tylko kilka razy w roku, staje się niezapomnianym przeżyciem.
Ale obok tej pomysłowości i tych małych ucieczek do świata luksusu była jeszcze zupełnie inna, ciemna strona w tym dzieciństwie.
I ta spadła na rodzinę, gdy Ula była w drugiej klasie. W Polsce ogłoszono stan wojenny. I to nie była dla niej tylko wiadomość w radiu. Stało się to widocznym, namacalnym zagrożeniem.
Co to wtedy dokładnie oznaczało?
Stan wojenny na początku lat 80. był odpowiedzią komunistycznego reżimu na rosnący ruch Solidarność. A więc masowe represje, czołgi na ulicach, nocne godziny policyjne, wszechobecna atmosfera strachu.
Dla dziecka to musiało być absolutnie traumatyczne.
I dla Uli było to bardzo konkretne. Rękopis opisuje ten jeden wypalony w pamięci obraz.
Widziała, jak czołgi przejeżdżają przez jej małą wieś.
Dokładnie, bezpośrednia wizualna konfrontacja z siłą państwa. A ten realny strach został jeszcze wymieszany z lękami poprzedniego pokolenia.
Jej babcia, która przeżyła II wojnę światową, ciągle ostrzegała przed powrotem Niemców. To musi się w głowie dziecka zlewać w jedno wielkie widmo strachu.
Zdecydowanie, to toksyczna mieszanka. Konkretne zagrożenie ze strony własnego rządu miesza się z odziedziczonymi traumami wojennymi. Czołgi stojące pod drzwiami stają się potwierdzeniem tych przerażających opowieści.
Dla psychiki dziecka to jest druzgocące.
Bo nie ma już żadnej bezpiecznej skafy. Zagrożenie jest wszędzie.
W rezultacie przez lata miała koszmary. Ula opowiada w źródle, że ciągle i ciągle śniło jej się, że musi uciekać i się ukrywać.
I teraz pojawia się ten szczegół, który naprawdę najbardziej mnie poruszył.
Że te sny ustały dopiero wtedy, gdy jako dorosła przeprowadziła się do Niemiec. Dokładnie do tego kraju, który w opowieściach z jej dzieciństwa był źródłem wszelkiego strachu.
To niesamowicie silny, psychologiczny symbol. To ostateczna konfrontacja z potworem z dziecięcych snów.
A ona tutaj żyje i pracuje.
Rzeczywistość współczesnych, pokojowych Niemiec nie ma nic wspólnego ze straszydłem. To właśnie to realne, pozytywne doświadczenie dosłownie wymazuje odziedziczoną traumę.
To pokazuje, jak głęboko mogą zakorzenić się takie lęki, ale też, że uzdrowienie jest możliwe.
Często zupełnie nieoczekiwanymi drogami.
Do tych politycznych lęków doszedł jednak jeszcze bardzo osobisty cios.
Kiedy Ula była w czwartej klasie.
Zmarli. W krótkim odstępie czasu. Najpierw jej babcia z miasta, źródło drobnych luksusów, a potem ukochana prababcia Angela.
Jak dziecko radzi sobie z tym, gdy w tak krótkim czasie traci najważniejsze emocjonalne oparcie?
To podwójna, bardzo bolesna strata w wieku, który i tak już kształtuje człowieka. To odbiera jej nie tylko dwie ukochane osoby, ale także dwa ważne miejsca schronienia.
Miejsce materialnego pocieszenia i to bezwarunkowej akceptacji.
Dokładnie tak, to naturalnie wzmacnia poczucie niepewności w świecie, który i tak wydaje się groźny.
A jednak, i to właśnie wydaje mi się najbardziej zadziwiające, refleksja zawarta w rękopisie kończy się uczuciem wdzięczności.
Tak.
Pomimo biedy, ciężkiej pracy, strachu i strat, Ula dziś pozytywnie wspomina swoje dzieciństwo.
Jest wdzięczna za to, co jej rodzice byli w stanie jej zapewnić w tych okolicznościach. I podkreśla, że rodzina do dziś trzyma się razem.
To chyba najważniejszy wniosek z całej opowieści.
Nie kończy się to zgorzknieniem, lecz pewną formą pojednania. To pokazuje, że trudne dzieciństwo nie musi prowadzić do negatywnych skutków na całe życie.
Jeśli więzi rodzinne są wystarczająco silne, mogą prowadzić także do szczególnego docenienia tego, co naprawdę się liczy. Bezwzględna solidarność, wspólny duch walki i pomysłowość rodząca się z potrzeby. Podsumujmy więc jeszcze raz najważniejsze myśli. Historia Uli to imponujące świadectwo odporności, która rodzi się z czystej konieczności.
Dokładnie.
To jest opowieść o tym, jak nauczyć się tworzyć swój własny mały świat możliwości, kiedy zewnętrzne okoliczności prawie niczego nie dają.
To jest, jak powiedziałeś na początku, sztuka budowania spełnionego życia z octu i gwoździ.
I przypomina nam, że najcenniejsze umiejętności często nie są tymi, których uczymy się w szkole.
Ale te, których uczy samo życie. Umiejętność kreatywnego rozwiązywania problemów, nie poddawania się. I naprawdę doceniać te drobne chwile szczęścia, czy to pomarańcza, czy sprzedaż pustych butelek.
To przesuwa priorytety z tego, co się ma, na to, co się potrafi.
Dokładnie.
I chcielibyśmy zostawić ci jeszcze jedną myśl na koniec, która szczególnie nas poruszyła. To niezwykły szczegół, że wojenne koszmary Uli ustąpiły dopiero wtedy, gdy przeprowadziła się do Niemiec.
Do kraju, który w opowieściach z jej dzieciństwa był największym zagrożeniem. Co naprawdę daje do myślenia. Jak właściwie radzimy sobie ze strachem i narracjami, które zostały nam przekazane przez wcześniejsze pokolenia? Te stare historie, które nas kształtują, często nawet o tym nie wiedząc.
I jak udaje nam się zdobywać własne doświadczenia i budować rzeczywistość, która być może bezpośrednio przeczy tym starym opowieściom?
To pytanie, które wykracza daleko poza osobistą historię Uli i w końcu dotyczy nas wszystkich.
Chciałbym z całego serca wyrazić moją najgłębszą wdzięczność za wszystko, co zostało dla mnie zrobione. Jestem niezmiernie wdzięczny za okazaną pomoc, wsparcie oraz poświęcony czas, co ma dla mnie ogromne znaczenie. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Państwu za tę nieocenioną życzliwość, którą będę zawsze pamiętał. Moja wdzięczność jest ogromna i trudno jest mi ubrać w słowa to, jak bardzo jestem Państwu zobowiązany. Chciałbym z całego serca wyrazić moją najgłębszą wdzięczność za okazaną mi pomoc oraz niezwykłe wsparcie, które otrzymałem w tym trudnym czasie. Jestem pod ogromnym wrażeniem Państwa zaangażowania i profesjonalizmu, które przerosły moje najśmielsze oczekiwania. Brakuje mi słów, aby opisać, jak bardzo doceniam każdy gest dobrej woli oraz każdą chwilę, którą zdecydowali się Państwo mi poświęcić. Moje podziękowania są szczere i płyną prosto z serca, a ta wypowiedź ma na celu choć w części oddać to, jak bardzo jestem Państwu wdzięczny za wszystko, co zostało dla mnie zrobione. Jeszcze raz składam na Państwa ręce te najserdeczniejsze wyrazy uznania. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za okazaną pomoc oraz wsparcie. Jestem niezmiernie wdzięczny za poświęcony mi czas i zaangażowanie w tę sprawę. I jeszcze raz dziękuję. Stopniu niezwykle znaczącym, wręcz niesamowicie głębokim oraz wyjątkowo wyraźnym. Bardzo Państwu dziękuję. Chciałbym złożyć Państwu moje najszczersze wyrazy wdzięczności za całą dotychczasową pomoc oraz niezwykle owocną współpracę. Jestem pod ogromnym wrażeniem Państwa pełnego profesjonalizmu oraz życzliwości, która towarzyszyła nam na każdym etapie wspólnych działań. Państwa zaangażowanie jest dla mnie niezwykle cenne i ważne. Jeszcze raz bardzo serdecznie za wszystko dziękuję i liczę na dalsze sukcesy.
Do kraju, który w opowieściach z jej dzieciństwa stanowił największe zagrożenie. To naprawdę daje do myślenia. Jak właściwie radzimy sobie ze strachem i narracjami, które zostały nam przekazane przez wcześniejsze pokolenia? Te stare opowieści, które nas kształtują, często nawet o tym nie wiedząc. I jak udaje nam się zdobywać własne doświadczenia i tworzyć rzeczywistość, która być może bezpośrednio przeczy tym starym opowieściom? To pytanie, które wykracza daleko poza osobistą historię Uli i w końcu dotyczy nas wszystkich.